Uzupełniam zapasy, więc następne zamówienie było na Notino i mogłam sobie dobrać próbkę. Zdecydowałam się na krem z It Cosmetics, który jest kremem nawilżającym, przeciwstarzeniowym. I fajnie, bo to dość spora próbka, 7 ml, a słyszałam, że jest to idealny krem, który nadaje się jako baza właśnie pod następny produkt, który jest moim głównym zamówieniem. Wydaje się mieć on naprawdę przyjemną i lekką konsystencję, powinien się też dość szybko wchłaniać, ale będę testować i dam Wam znać. Zdecydowałam się też na ten CC Cream od It Cosmetics. Ma on również SPF 50+. Wybrałam sobie odcień Fairlight, więc mam nadzieję, że będzie dla mnie dobry. Takiego też używałam wieki temu i zużyłam kilka opakowań tego produktu. Tego co pamiętam, to miał naprawdę rewelacyjne, mocne krycie, ale przy tym był fajnie rozświetlająco nawilżający i dodatkowo absolutnie niewyczuwalny na skórze. I teraz wyjdzie cała prawda o tym, czy zamówiłam dobry odcień. Jest delikatnie żółtawy, ale powinnam to obronić. Może powinnam zamówić Fair, a nie Fairlight, ale zobaczmy, jak się go rozsmaruje. Po wklepaniu go palcami wydaje mi się, że całkiem nieźle mi wyszło z tym dobieraniem koloru online. Będę testować, też dam Wam znać.